Pamiętacie ten zapach? Wchodziliście do babcinej kuchni, a tam na stole świeży bochenek chleba, obok dzbanek mleka prosto od krowy. Inny świat, inne smaki. Dziś wspomnimy dziesięć wiejskich smaków, które w czasach P R L miały zupełnie inny wymiar. Jeden z nich do dziś dzieli ludzi na dwa obozy, ale o tym na samym końcu. Subskrybujcie kanał. Pamiętacie ten smak? Ciepłe, gęste, słodkawe, zupełnie inne niż to, co dziś stoi na sklepowych półkach. Mleko prosto od krowy to był smak wakacji u babci, smak dzieciństwa, którego nie da się podrobić. Na wsi sprawa była prosta. Rano babcia szła do obory, siadała na stołeczku i doiła krowę do aluminiowej bańki. Mleko było jeszcze ciepłe, pachniało łąką i sianem. Trzeba je było przecedzić przez gazę i szybko schłodzić, latem kwaśniało w kilka godzin, ale zanim zdążyło skwaśnieć, piło się je garściami, prosto z kubka, bez gotowania, bez pasteryzacji. I jakoś nikomu nic nie było. W miastach było inaczej. Tam mleko przyjeżdżało w szklanych butelkach zamkniętych złotą lub srebrną folią. Złota oznaczała tłuste, srebrna, chude. Roznosiciele mleka zaczynali pracę o czwartej rano, zostawiając butelki pod drzwiami. A wieczorem trzeba było wystawić pustą na wymianę, to był obowiązek najstarszego dziecka w rodzinie. Kto zapomniał, zostawał bez mleka. Ale ten miejski produkt i tak nie mógł się równać z tym wiejskim, ciągnącym się od tłuszczu, z warstwą śmietany na wierzchu. To był zupełnie inny świat. A teraz przejdźmy do drugiego króla wiejskiego stołu. Ten zapach, kto go raz poczuł, nie zapomni nigdy. Świeży chleb prosto z pieca, z chrupiącą skórką i miękkim, ciągnącym się miąższem. Na wsi to był cały rytuał, niemal święto. Babcie piekły chleb raz w tygodniu, czasem rzadziej. Zamożniejsi co siedem dni, biedniejsi co dwa tygodnie albo i rzadziej. Zakwas przechowywano w glinianym dzbanku w chłodnej spiżarni. To była żywa kultura, którą karmiono mąką i wodą. Ciasto wyrabiano w drewnianej dzieży, ręcznie przez długie godziny, a potem bochenki lądowały w koszykach wiklinowych wysypanych otrębami, gdzie rosły do podwójnej objętości. Przed wsadzeniem do pieca chleb smarowano mlekiem lub jajkiem, posypywano kminkiem albo czarnuszką. I na koniec znak krzyża na wierzchu, żeby się udał. Babcie mawiały przy tym: rośnij chlebie, jak słońce na niebie.
Piec ceglany opalany drewnem dawał taki aromat, jakiego żaden elektryczny piekarnik nie odtworzy. Chleb wychodził ciężki, gęsty, z lekko kwaskowatym posmakiem. Jeden bochenek starczał na tydzień i co ciekawe, po kilku dniach smakował jeszcze lepiej niż świeży. Dziś taki chleb to rzadkość, ale kto go pamięta, ten wie, że to był zupełnie inny świat. A teraz coś, bez czego trudno sobie wyobrazić tamten wiejski stół. Domowe masło to był zupełnie inny świat niż te kostki ze sklepowej półki. Pamiętacie ten obrazek? Babcia siedzi na ganku z drewnianą maselnicą i rytmicznie przesuwa tłok góra-dół. Miarowy, spokojny ruch, który hipnotyzował i uspokajał. Cały proces trwał nawet pół godziny, czasem dłużej. Trzeba było cierpliwości i siły w rękach, ale efekt? Warty każdej minuty. Maselnica składała się z wysokiego naczynia z klepek dębowych albo bukowych z tłokiem w środku. W różnych regionach nazywano ją inaczej: bijanka, kierznia, maślniczka. Ale cel był jeden: ubić śmietanę tak długo, aż tłuszcz oddzieli się od maślanki. Śmietanę zbierano wcześniej z wierzchu mleka, tę gęstą warstwę, która tworzyła się po nocnym odstaniu. Potem wlewano ją do maselnicy i zaczynało się ubijanie. Najpierw ruchy szybkie i długie, potem coraz wolniejsze, gdy grudki masła zaczynały się zlepiać. Ten moment rozpoznawało się po dźwięku, nagle robiło się ciszej, mlaskanie ustępowało, a w maselnicy pływały już żółte kulki. Gotowe masło płukano w zimnej wodzie, żeby pozbyć się resztek maślanki. Potem formowano je w kostki, czasem ozdabiano wzorkami łyżką, a maślanka? Ta też szła w ruch, do pieczenia, do placków albo po prostu do picia. Nic się nie marnowało. Smak tego masła był nieporównywalny z niczym. Kremowy, lekko słodkawy, z nutą łąki. Bo krowy jadły świeżą trawę, a nie przemysłową paszę. Dziś można jeszcze gdzieniegdzie trafić na takie masło, ale to już prawdziwy skarb. A teraz przechodzimy do czegoś, co na wsi robiło się niemal automatycznie. Twaróg, biały ser, który powstawał jakby sam z siebie, gdy tylko mleko postanowiło się zakwasić. Pamiętacie ten widok? Na płocie albo na sztafetach wisi ściereczka, a z niej powoli skapuje serwatka. W środku świeżutki twaróg, jeszcze ciepły, jeszcze pachnący kwaśnym mlekiem. Babcia wieszała go rano, a po południu już był gotowy. Prosty przepis przekazywany z pokolenia na pokolenie, bez żadnych książek kucharskich.
Cały proces zaczynał się od zsiadłego mleka. Świeże mleko od krowy zostawiano na dzień czy dwa w ciepłym miejscu. Jak zanosiło się na burzę, zsiadało się błyskawicznie, dosłownie w oczach. Potem to gęste, kwaśne mleko przelewano do garnka z grubym dnem i podgrzewano na najmniejszym ogniu. Nie wolno było doprowadzić do wrzenia, wtedy ser wychodził twardy i suchy. Trzeba było wyczucia i cierpliwości. Gdy grudki zaczynały się oddzielać od przezroczystej serwatki, zdejmowano garnek z ognia. Potem wszystko lądowało na gazie lub czystej pielusze tetrowej. Zawiązywano w węzełek i wieszano, żeby serwatka spokojnie odciekła. Z trzech litrów mleka wychodziło może ze trzysta gramów sera, ale jakie to było trzysta gramów? Kremowy, delikatny, z lekko kwaśnym posmakiem. Idealny na kanapkę z masłem i miodem, do naleśników, do pierogów. Dziś w sklepach mamy twaróg w plastikowych kubeczkach, ale kto pamięta ten wiejski, wie, że to zupełnie inne wspomnienie. Jeśli podoba Wam się film, zostawcie łapkę w górę. A teraz przechodzimy do czegoś, co na wsi zbierało się codziennie rano. Świeżych jajek prosto spod kury. Pamiętacie ten rytuał? Wchodzisz do kurnika, a tam ciepłe jeszcze jajko leży w gniazdku na słomie. Kury gdaczą, kogut stoi na straży, a ty ostrożnie zbierasz do koszyka te małe skarby. Każde jajko inne, jedno większe, drugie mniejsze, jedno brązowe, drugie niemal białe. Bo wiejskie kury to nie fabryka, każda miała swój charakter i swoje jajka. Ale największa różnica była w środku. Rozbijasz takie jajko na patelnię i widzisz żółtko. Nie blade, nie jasno-żółte jak ze sklepu, ale intensywnie pomarańczowe. Niemal jak słońce. Ten kolor brał się stąd, że kury jadły to, co natura dała. Trawę, robaczki, ziarno, resztki z kuchni. Chodziły po całym podwórku od rana do wieczora, grzebały w ziemi, ruszały się. To były szczęśliwe kury, jak dziś mówią. I ten smak. Białko zwarte, niewodniste, żółtko kremowe, intensywne. Jajecznica z takich jaj to było coś zupełnie innego niż ta dzisiejsza. A kogel-mogel? Żółtko z cukrem ubijane łyżką, aż zrobiło się jasne i puszyste. Pamiętacie ten smak? Dziś w sklepach szukamy jajek z jedynką na skorupce, bo to oznacza wolny wybieg. Ale kto jadł prawdziwe wiejskie jajka, wie, że to wciąż nie to samo.
A teraz coś, co w czasach P R L ratowało głodnych i kusiło nawet sytych. Smalec ze skwarkami, król wiejskiego stołu i nieodłączny towarzysz pajdy chleba. Pamiętacie ten zapach? Jak babcia wytapiała słoninę, cała kuchnia pachniała tak intensywnie, że niektóre gospodynie zdejmowały firanki, żeby nie przesiąkły. Powolny ogień, wolne tempo to był sekret dobrego smalcu. Drobniutko pokrojona słonina skwierczała na patelni godzinami, aż skwarki zrobiły się złociste i chrupiące. Wtedy dochodziła posiekana cebulka, czasem jabłko dla miękkości, a na końcu majeranek roztarty w dłoniach i szczypka pieprzu. Gotowy smalec przelewano do kamiennego garnka i co jakiś czas mieszano, żeby skwarki nie opadły na dno. W każdej kaszubskiej czy śląskiej spiżarni taki garnek musiał stać. To była podstawa zapasów. Jak ktoś był głodny, sięgał po pajdę chleba i nabierał łyżką smalcu prosto z garnka. Zimą dawał siłę i ciepło, a na Śląsku górnicy wierzyli, że chroni płuca przed pyłem węglowym. W P R L-u smalec zastępował masło, które było na kartki albo w ogóle niedostępne. Ale to nie był substytut z biedy, to był pełnoprawny przysmak. Kanapka ze smalcem, kiszonym ogórkiem i świeżą cebulą to smak, który do dziś budzi wspomnienia. Na weselach i festynach wiejski stół ze smalcem wciąż jest hitem, bo niektóre smaki nie starzeją się nigdy. A teraz coś, co w czasach P R L stało na każdym stole i w mieście, i na wsi. Zsiadłe mleko, które dziś młodzi ludzie właściwie nie znają, a kiedyś było tak oczywiste jak chleb. Pamiętacie ten gęsty, kremowy napój o lekko kwaśnym smaku? Na wsi robił się sam, wystarczyło zostawić świeże mleko prosto od krowy w temperaturze pokojowej i poczekać dzień lub dwa. Jak zanosiło się na burzę, zsiadało się jeszcze szybciej, dosłownie w oczach. Natura sama robiła swoje, bakterie kwasu mlekowego zamieniały słodki płyn w gęstą, kwaśną masę, którą można było kroić nożem. I tu dochodzimy do klasyki polskiego lata. Młode ziemniaki z koperkiem i zsiadłe mleko. Kto tego nie jadł, nie zna prawdziwego smaku wakacji u babci. Nabierało się na łyżkę gorące ziemniaki okraszone masłem albo skwarkami, czasem z jajkiem sadzonym i zanurzało w kubku zimnego zsiadłego mleka. Ten kontrast, gorące i zimne, słone i kwaśne, był niepowtarzalny. W upały działało chłodząco, a przy tym świetnie gasiło pragnienie. Na wierzchu zsiadłego mleka zbierała się gęsta śmietana, którą zbierano do osobnego słoiczka.
Nic się nie marnowało. Samo mleko szło do obiadu, do placków, do naleśników. Dziś w sklepach można jeszcze znaleźć zsiadłe mleko, ale ginie gdzieś między jogurtami i kefirami. A szkoda, bo to był prawdziwy skarb dla jelit, dużo lepszy niż modne probiotyki. Kto pamięta ten smak, wie, o czym mówię. A teraz przejdźmy do czegoś, co było prawdziwym skarbem wiejskiej kuchni. Śmietana zbierana z mleka, ta gęsta, tłusta warstwa, która sama zbierała się na wierzchu. Pamiętacie te gliniane garnki albo emaliowane miski, w których mleko stało przez noc w chłodnej spiżarni? Rano na wierzchu tworzyła się gruba warstwa śmietany, gęsta, kremowa, prawie żółta od tłuszczu. Babcia zbierała ją ostrożnie łyżką, żeby nie zamieszać z mlekiem, i przekładała do osobnego słoiczka. Z kilku litrów mleka wychodziło może ze dwie łyżki tej cennej śmietanki, ale jakie to były dwie łyżki? Ta śmietana była zupełnie inna niż ta ze sklepowej półki. Gęstsza, tłuściejsza, z wyrazistym mlecznym aromatem. Nie potrzebowała żadnych zagęstników ani stabilizatorów, natura sama dawała jej idealną konsystencję. Do zup dodawało się łyżeczkę i od razu zupa nabierała głębi. Do pierogów, do klusek śląskich, do kopytek smażona śmietana na maśle to była uczta, a jak zebrało się jej więcej, szła na masło. Bo prawdziwe domowe masło robiło się właśnie z takiej śmietany, nie z tej kupnej. Ubijana w maselnicy przez pół godziny zamieniała się w złociste grudki. Dziś w sklepach można jeszcze trafić na śmietanę wiejską, bez dodatków i konserwantów. Ale kto pamięta tę zbieraną z garnka, wie, że smakuje zupełnie inaczej. To był smak, którego nie da się podrobić. A teraz przechodzimy do czegoś, co budzi skrajne emocje. Albo się to kocha, albo ucieka od samego zapachu. Ser smażony z kminkiem, zwany też serem zgliwiałym, przysmak Wielkopolski, Kujaw i Śląska. Pamiętacie ten charakterystyczny zapach, który rozchodził się po całym domu? Babcie mawiały, że zapach odstraszał, ale smak wynagradzał. Bo ser smażony to był sposób, żeby nic się nie zmarnowało. Gdy twaróg zaczynał tracić świeżość, nie szedł do śmieci. Szedł do miski, posypany szczyptą sody, przykryty ściereczką i odstawiony w ciepłe miejsce na kilka dni.
Czekało się, aż zgliwieje, czyli zmieni się w kleistą, ciągnącą masę o intensywnym aromacie. Proces ten nazywano gliwieniem. Według starej legendy pewien człowiek imieniem Gliwa miał tyle twarogu, że zaczął się psuć. Sąsiedzi wygnali go z domu przez smród. Ale gdy jego pies zaczął jeść ten spalony ser, odkryto, że przetopiony twaróg to prawdziwy rarytas. I tak narodził się ser zgliwiały z oszczędności i pomysłowości wiejskich gospodyń. Gdy ser był już gotowy, topiono go powoli na maśle, mieszając bez przerwy, żeby się nie przypalił. Dodawano sól i kminek, ten ostatni nie tylko dla smaku, ale też żeby zamaskować intensywny zapach. Na końcu wbijano żółtka i przelewano do kamiennego garnka. Jedni jedli go na ciepło, wtedy był jak fondue, ciągnący się i kremowy. Inni woleli na zimno, pokrojony w plastry na chlebie z masłem. Do dziś ser smażony jest wpisany na listę produktów tradycyjnych. Kto go pamięta z dzieciństwa, wie, że to smak, do którego się wraca. I oto dochodzimy do tego, co zapowiedziałem na początku. Smaku, który do dziś dzieli ludzi na dwa obozy. Chleb z masłem i cukrem. Dla jednych symbol biedy i braków, dla innych najsłodsze wspomnienie dzieciństwa. Pamiętacie ten rytuał? Wracaliście ze szkoły głodni jak wilki, a mama albo babcia brała świeżą kromkę chleba, smarowała cienką warstwą masła i posypywała białym cukrem. Proste? Proste. Ale w czasach, gdy półki sklepowe świeciły pustkami, a słodycze były towarem deficytowym, to była prawdziwa uczta. Namiastka luksusu, która kosztowała grosze, a dawała dzieciom chwilę słodkiej radości. Chleb był tani i dostępny. Cukier, choć czasem na kartki, znajdował się w każdym domu, bo bez niego nie było przetworów ani domowych ciast. Masło już trudniej, więc często lądowała margaryna, ale efekt był ten sam: chrupiąca kromka, słodki pył na wargach i uśmiech na twarzy. Niektórzy jedli to na surowo, inni podsmażali chleb na patelni, aż zrobił się złocisty. Jeszcze inni zamiast cukru sypali cukier puder, a zamiast masła dawali śmietanę. I tu właśnie zaczyna się ten wieczny spór. Jedni mówią, to było z biedy, z braku prawdziwych słodyczy, po co to wspominać? Drudzy odpowiadają, to był smak dzieciństwa, prostoty, domowego ciepła. I wiecie co? Obie strony mają rację, bo chleb z cukrem to nie był tylko deser, to było całe tamto życie. Proste, skromne, ale pełne smaków, których nie da się kupić w żadnym sklepie. I dlatego jedni do niego wracają z uśmiechem, a inni wolą zapomnieć.
Oto one, dziesięć wiejskich smaków, które w czasach P R L miały zupełnie inny wymiar. Od mleka prosto od krowy, przez chleb z pieca i domowe masło, po ser smażony z kminkiem i tę prostą kromkę z cukrem. To nie były wykwintne dania z restauracji, to było codzienne życie, pełne pomysłowości i ciepła. Te smaki łączyły pokolenia. Babcie uczyły matek, matki córki, a przepisy przechodziły z ust do ust, bez żadnych książek kucharskich. Dziś wiele z tych tradycji zanika, bo nie ma już pieców chlebowych, bo mleko kupujemy w kartonie, bo twaróg jest w plastikowym kubeczku, ale kto pamięta tamte smaki, nosi je w sercu na zawsze. A wy? Który z tych smaków pamiętacie najlepiej? Co jadaliście u babci na wsi? Piszcie w komentarzach, chętnie poczytam wasze wspomnienia. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Przed nami jeszcze wiele historii o tamtych czasach. Dziękuję, że byliście ze mną. Do następnego razu.